Rowera. 3, 4. Super. I szybciej. Dam tempo teraz, panowie. Szybciej, jeszcze szybciej. O to chodzi. Tempo, na maksa, z całych sił. Szybciej. Ogień.
Nie da się ukryć, że od momentu powstania krośnieński pump track tętni życiem. To właśnie w jego okolice zawitał profesjonalny akrobata rowerowy oraz uczestnik 10. edycji programu Mam Talent Jonasz Pakulski. W swojej strefie Zakręcone Rowery przygotował szereg atrakcji, przede wszystkim dla młodzieży.
Też przyjechałem tutaj z moją strefą zakręconych rowerów, gdzie każdy może za darmo spróbować swoich sił na naprawdę nietypowych rowerach. Mamy tutaj m.in. amerykański chopper, mini BMX, cyrkowy starodawny bicykl, no i wiele, wiele innych właśnie takich bardzo nietypowych rowerów. Jest tor przeszkód. Mamy tutaj też taki fajny refleksomierz, gdzie testujemy refleks uczestników.
Strefa z zakręconymi rowerami była tylko dodatkiem do głównej atrakcji dnia, czyli rowerowego show w wykonaniu Jonasza Pakulskiego. Rowerowe show to 45-minutowe widowisko pełne emocji, rozrywki, a także edukacji. Piruety, skok z dachu samochodu, skakanka na rowerze, skok wzwyż i inne rowerowe akrobacje, w których uczestniczyła także widownia. Pokaz był na bieżąco komentowany przez Jonasza Pakulskiego.
Balon przebity, cały i zdrowy.
Niezależnie od poziomu akrobacji i profesjonalizmu ważna jest także kwestia bezpieczeństwa. Na rower czy hulajnogę warto założyć kask, który może uchronić nas przed poważnymi problemami.
Przede wszystkim kask w naszej strefie, tutaj każdy właśnie uczestnik jeździ w kasku, jak ktoś nie ma własnego kasku, my udostępniamy swoje. No i też tutaj promujemy właśnie to bezpieczeństwo, noszenie ciągle na rowerze, na hulajnodze również kasku. Ja podczas pokazu również mam kask na głowie i wiele razy też o tym wspominam.
Jonasz Pakulski to profesjonalny akrobata rowerowy i uczestnik 10. edycji show Mam Talent, który od kilku lat wykonuje akrobacje przed publicznością w Polsce, ale i poza nią. Poza profesjonalnymi pokazami rowerowymi Jonasz uczy także bezpiecznej jazdy na rowerze.